Dzień dobry kochani, dziś vlogmas, dzień pierwszy. A to oznacza, że w dzisiejszym vlogmasie będziemy stroić choinkę. Zaczynamy tak szybko z tą choinką, dlatego że 19 grudnia jedziemy do Polski na święta właśnie i no długo byśmy się tą choinką nie nacieszyli, gdybyśmy ją dopiero ubrali przed świętami i poza tym też bardzo lubimy świąteczny klimat, także im szybciej, tym lepiej. Są to też pierwsze święta bliźniaków, więc bliźniaki będą nam pomagać dzisiaj ubierać choinkę, tak? Co prawda Milanek jest troszkę nie w sosie, bo aktualnie wychodzi mu drugi Oczywiście!
I ja też będę pomagać.
Aktualnie wychodzi mu drugi ząbek.
I ja też będę.
Tak. Jeden już jest, dość taki fajny, duży ząbul i widzę właśnie, że przebija mu się drugi, więc troszkę chłopak jest nie w sosie, ale jeszcze kilka dni i będzie po sprawie.
Family.
Family, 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 family.
Robimy to.
No, jak widzicie, Kolinek już tutaj zaczął stroić choinkę, ozdabiać choinkę, proszę bardzo, jak pięknie. <laughs> Colin. Ja też dzisiaj już byłam po taki stroik, zobaczcie, w Albert Heinie znalazłam, robiłam zakupy i akurat rzucił mi się w oczy, także postanowiłam wziąć. Uważam, że jest bardzo, bardzo ładniutki, także fajnie się to prezentuje tutaj. Tutaj mamy jeszcze taką gwiazdę, tutaj mamy takie lampeczki, przepraszam, leci tutaj Pikachu w tle. No, zmieńcie się i zobaczcie, o, proszę bardzo. Aha, i tutaj mamy jeszcze, czekajcie, pokażę wam. O, tutaj mamy taką gwiazdę, czyli mamy gwiazdę numer 1, gwiazdę numer 2 i tutaj mamy jeszcze takie gwiazdeczki. To jest taki świecznik w sumie. Słabo to widać na tym czarnym tle, ale bardzo fajnie się to prezentuje właśnie jak tutaj wiecie, są świeczuszki w środku zapalone. Jesteś gotowy?
Tak.
To do dzieła.
To robimy!
Jest! Robimy
Robimy już to choinkę.
choinkę, robimy tą choinkę, robimy święta, Sławek.
Ogórek.
Colin! Tatuś jest gotowy na ubieranie choinki.
Na ubieranie choinki.
Robimy też to.
Chcecie mi zrobić?
No dobra, no to chodź, proszę.
Robimy to.
No to szukamy jakiejś swojej świątecznej.
Chodź. Chodź.
Tata skarpetki ubierze jeszcze. Zaraz będziemy wynosić.
A co to za reniferek prześliczny!
Robimy świąteczny klimat, tak?
<laughs> Super! Pięknie wyglądasz na tle tej choinki. <laughs> Dobra, wyciągamy wszystkie ozdoby świąteczne. Tutaj w tym roku wybrałam różowe bombki. Dlaczego? Dlatego, że mam trzech synów, to chociaż sobie zrobię różową choinkę. O, proszę bardzo.
Troszkę różu do domu wniosę. Tutaj mamy jeszcze jakieś, nie wiem, świąteczne krasnale, bałwanki, jakieś, nie wiem, tutaj karuzele świąteczne, lampki i no mnóstwo, mnóstwo różnych ozdób. Także zaraz będziemy wszystko ogarniać. O, proszę bardzo, nawet mamy książki z zeszłego roku, widzę. Colin, zobacz, my nawet mamy świąteczne książki do czytania, możemy już zacząć czytać. Zobacz. Wow, a co to za bobki małe? O, to może, wiesz co, ja mam taki pomysł, zobacz, to będą dwa dzidziusie i starszy brat Colin. Tak zrobimy? Dwa dzidziusie i starszy brat Colin. A te książki możesz sobie wziąć do pokoju, bo będziemy je dzisiaj czytać przed spaniem, dobra? Okej?
Książka.
Ty już zapomniałeś chyba, że masz takie książki, co?
No zapomniałem.
No, ja też. Dobra, idź sobie zanieść do pokoju.
Ja też.
Dzisiaj będziemy je czytać wieczorem, no.
Zobacz.
To.
Chwytaj tam. Chwyć tam, co się świeci i wkładamy na ten. Od samego dołu. Na choinkę wkładaj. Od samego dołu, Kolinku. Nisko pierwsze na dole. Pierwsze na dole i zawijamy, no.
Mogę zawijać sam?
Zobacz. Czekaj, tak, tak, bo tatuś musi ci spuszczać, a ty wkładaj go tam, no. Na dół go wkładaj. Nie, na dół, kochani. Nisko, nisko, żeby było wszędzie dużo, bo my tak dużo będziemy chodzili dookoła. Wkładaj tam na dół.
Mogę ja?
Tak się nie da. No wkładaj to, jak wkładasz.
Co?
Na dół, kochanie.
Do góry.
Nie, pierwsze na dół, a później będziemy co kółko, będziemy wyżej i wyżej i wyżej. I wyżej. Do środka, no. Wkładaj tam.
Tata, kręci mi się w głowie.
No to chwilę przerwy.
Kolinku,
Co?
uciekaj, bo masz skarpetki, a strzaskałeś bombkę.
Odkurzacz, poodkurzamy.
Czekaj, Kolinek. W sumie nic nowego, zawsze tak się to kończy.
To inny.
Ale tego się tak, zobacz, tego się tak nie da podnieść. Mama pierwsze musi dać to.
Mama będzie na taki specjalny haczyk wieszać.
I później do...
Patrz, Colin, będziesz odkurzać.
To do drzwi!
No bo strzaskałeś bombeczkę, no trzeba podkurzać.
To!
I mama będzie wieszać, wiesz, Kolinku, bo strzaska się, widzisz, a już jest 19.
To jest planie?
Tak, i zobacz. Boże, wyłączcie mi te Pokemony.
Nie!
Colin. Tutaj jest pusto, więc tutaj dałem. Możesz ze mną, no. Ja ci pokażę, jak patrzysz. Zobacz. Tak, i tutaj na łodygę. Zobacz, tu jest taka łodyga. I tu na łodygę. O, zobacz. Widzisz?
A jak się to trzyma?
No, na takim metaliku. Na takim drucie. Tu damy na przykład, tu daj. Tu na ten, no, dasz sam?
Spodnie.
To nic się nie stanie, to poodkurzasz.
On
O, proszę bardzo.
Jak się to...
No na łodydze, zobacz. To jest taki patyczek, taka łodyżka. I się... Co tu się dzieje?
Czy ja to muszę być?
Zobacz, z Milankiem stroicie choinkę?
No.
Jak?
Tak, tak.
Tak.
Dobra, tak, tak, tak. Kto by pomyślał. Przywieź sobie twoje autka teraz, a te autka, wiesz gdzie, Dziubek? Tu do góry myślałam. Zobacz, bo tu u góry nic nie ma. Zobaczcie, mamy jeszcze takie autka. Kolinek sobie wybrał.
A to się przykleiły.
No tak, tylko Dziubek, zobacz, tu te autka damy na samą górę, bo są dwa. Więc żeby one były dobrze widoczne, te twoje autka, to damy jedno tutaj i jedno tutaj, dobra?
A jak? Ja sama zrobić. A to już tam przykleiły.
No, ale ładne. A zobaczcie, jeszcze jest takie. Widać dobrze?
Mogę tam do góry?
Tak, ja cię podniosę i dasz go tu.
Nie, wezmę stół. Ja już się to do.
Ale ja cię podniosę, trzymaj. Dawaj, no. No pięknie. Śliczne, prawda? Mamusia da tylko troszkę dalej. O. I mamy. Jest akcent męski, akcent auta.
No to jest takie silne i mocne.
Silne i mocne.
Tak jak to spada, to na to.
To też chcesz jeszcze tutaj to autko? Tak. Niech będą trzy autka, tak? Będą trzy autka i reszta różowych bombek.
I teraz krasnoludki.
O. A gdzie te krasnoludki damy? Może pod choinkę, co?
Tutaj damy te krasnoludki.
Pod choinkę może, co? Zrobimy tam takie domki, te dwa domki też damy.
No, czekaj, zaraz wymyślimy coś. Dobra, bo basy jeszcze nie raczkują, więc możemy sobie pozwolić na to, żeby położyć coś pod choinkę.
Tika box, tika box.
Aha. Więc myślałam, żeby dać tutaj tych dziadków do orzechów. Takie dziadki do orzechów.
Jeszcze jeden taki dziadek.
No, trzy dziadki do orzechów. Tri, ti, ti, ti. I damy je może tutaj. Taki.
Mama,
Nie wiem, coś tu wymyślę.
i teraz to ma.
A to
Oj.
Czekaj, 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 czekaj.
pod tą choinką. Nie, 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 to wygląda brzydko.
Co, takie kuleczki?
Nie, nie te, no nie, te kuleczki też mi się nie podobają, bo to jest takie za bardzo przesadzone mi się wydaje.
Jak się to?
A nie, nie lubię takiej przesadzonej, przecukrzonej, o, że tak powiem, choinki, bo choinka jest...
No ale jest Rose.
Tak, ale choinka jest ładna sama w sobie, więc nie trzeba jej tak, wiesz.
Co, ci rysa nie daje?
Nie, za dużo.
Czekaj, tylko zobaczę i się nie coś. Idź, braciszka, i daj smoczka.
Nie.
Masz Rose.
Dlaczego nie?
On się tylko tak śmieje.
Aha, czyli on się śmieje, nie płacze, tak? Nie, to wygląda dziwnie. Dobra, to musimy zlikwidować stąd.
Kurczę.
Dobra, tutaj mamy dwa krasnalki, te mini krasnale. To jako poduszka będzie robić. Tutaj mamy krasnala Kolinka
Chica bomba.
Chico Bombo.
koło monstery. Kolin!
Chico Bombo.
Tutaj dałam dziadki do dziadków do orzechów.
Chica bomba.
I co? I tutaj jeszcze z tego blatu dużo musimy ogarnąć, czyli wszystko posprzątać przede wszystkim.
I mamy takie coś.
I co?
Książkę grającą?
I tak, to stąd weźmiemy. Zostawimy tylko tą świecącą brokatową choinkę i te dwa świeczniki domki. No, co chcesz mi pokazać?
Zamknij oczy.
O matko, Colin, to jest za syf. No, zamknęłam.
To możesz otworzyć.
Aha, wow!
To zrobiłaś tak.
Jak pięknie!
I to. I to.
Skarbie, jak ślicznie!
I jeszcze to.
No niesamowite!
I to.
Pokaż. Ty sam to wymyśliłeś wszystko?
No.
No piona! Super! A Kolinku, może byśmy posprzątali ten pokoik, co?
Patrzcie. Ja zrobię jeszcze więcej święta.
Jeszcze więcej święta zrobisz?
Dobre święta.
Mhm. Dzień dobry, dziś drugi dzień nagrywania. Wczoraj ubieraliśmy choineczkę. A my teraz właśnie wychodzimy. Ulubiony sklep mojej mamy. Wypieki, to znaczy no różne takie duperelki, że tak powiem, i ozdoby. Zobaczcie, też mają świąteczną kolekcję do robienia ciasteczek, foremki różne. Jeju, a zobaczcie tutaj, jakie fajne bombeczki. Śliczne. Tutaj różowe kotki. Piękne mają, no. Hej. Co ty robisz, mamo? A zobaczcie te szklanki na lemoniadkę. Zobaczcie. To jest super, to już ostatnio chciałam wziąć, tylko nie wiedziałam do końca na co to. No mówisz, że na drinki, tak?
Nie, ale z Coca-Colą by im nie było widać tej lewki, to na wody.
Aha, to jest na wodę. <laughs> Tak. Dobra, dla Naomi mam prezencik, zaraz wam pokażę. Na Mikołajki. Potem jeszcze święta. Na święta to chyba pieniądze jej dam, bo to też już taka pannica, wiecie. I nie wiadomo, co jej kupić tak naprawdę, a tak to ma swoje pieniążki, wkłada sobie do skarbonki, zbiera sobie na coś i sobie kupuje. Teraz jeszcze dla Colina musimy coś znaleźć. A uwierzcie mi, to też jest wyzwanie, bo on wszystko ma. Ja już nie wiem, co mam mu kupić, naprawdę. Jeszcze się zastanawiamy, czy by nie wypożyczyć jakiegoś stroju.
A ja się zastanawiam, czy by nie wypożyczyć stroju księdza i po kolędzie nie chodzić.
Aha, ty będziesz kolędy Nie, moja mama wpadła na pomysł, żeby wypożyczyć sobie...
Koszyczek.
Tak? Dobra, trzeba sobie zarobić trochę też na te święta, nie?
No tak.
Dorobić sobie, bez przesady. Tutaj mamy, proszę, taki strój, a tutaj mamy Pita. Pit to jest taki pomocnik tutaj w Holandii, pomocnik Mikołaja. Polski diabeł, mama mówi, okej. Mamo, tu tego jest mnóstwo, trzeba coś wypożyczyć, to będzie super. Colin się ucieszy. Mama, tu zobacz, jeszcze z tej strony są, tego jest mnóstwo.
Patrzcie, dmuchce piwo.
Mamo! Zobacz, tu tego jest mnóstwo. Patrz, ile tego mają.
No to zapytaj się, to przebierzemy kogoś.
Patrz, no patrz, ile pitów.
A pitów, no.
Mnóstwo. Pokażę wam szybko, co kupiłam. Tutaj wzięłam Naomi takie... Zobaczcie, to są takie robótki ręczne. Ona lubi takie, robić takie kreatywne robótki. To jest ten diamond painting, to co moja mama... Painting, tak? Tak, to co moja mama uwielbia, prawda, mamuś?
Hej.
Painting?
Painting.
Painting, painting tu pisze, a nie painting.
Painting.
Mamo, painting.
Paint and lick.
Boże, mamo, opanuj się. Wzięłam na Omce, na Mikołaja taki, jak to się nazywa?
Czajnik z filiżanką na herbatkę.
Czajniczek z filiżanką na herbatkę, tak. Tutaj zobaczcie, jest taki woreczek. O, taki woreczek i tutaj w środku są bombony. Bombony? Nie, czekoladki, cukiereczki.
Nie tylko, nie tylko.
I wzięłam jej jeszcze jakieś świąteczne kolczyki, bo mówiłam wam, że to już jest pannica. Więc o, takie kolczyczki świąteczne, bardzo ładne, śliczne są. I tutaj włożę jeszcze pieniążka. I no, to jest jej prezent ode mnie na Mikołaja. Jakby się ktoś zastanawiał, kto to jest Naomi. Naomi to jest moja chrześnica. I proszę bardzo, taki prezencik dostanie od ciotki.
Kochany mój. Zobacz, jak on się podnosi.
No ja wiem, no przecież to jest siłacz.
Patrz.
No ja wiem, że on tak się podnosi. A wiesz, że on tak w ogóle nie umiał się podnosić i oni myśleli właśnie, że on ma jakieś problemy i tak dalej. A zobacz, jak teraz się podnosi. On jest tak silny. No, Mimi jest silny bardzo.
Mimi!
Dobra. Proszę bardzo, prezent. Mimi.
Mimi siła!
Dobra, a dla Colina, idę zobaczyć, co w ogóle dla Colina mam.
Mimi siła!
Coś tam już kupowaliśmy dla Kolinka, ale już nie pamiętam co w sumie. No dobra, dla Colina widzę, że już prezent mieliśmy zapakowany i w sumie nawet nie pamiętam, co to jest. Ale jest zapakowane. I tutaj jeszcze autko McQueen, McQueen? Nie wiem. Ma to jeszcze takiego dinozaura, muszę go zapakować. I nie wiem, jakieś czekoladki i tak dalej, jeszcze coś tam się...
A bo Olka przebierzemy w pita.
Nie, no przecież będą słyszeć, że Olek, że to Olek. Olek ma inny akcent. Więc nie, to musi być Grzesiu. Grześka trzeba przebrać za Pitka. Grzesia trzeba przebrać za Pitka, mamo.
Podaj mi mój telefon.
Przecież... Mamo.